Witam na kanale Weteran z wędką. Dzisiaj odcinek nie będzie z nadwody. W końcu mam trochę czasu. Yy, wziąłem się za przygotowanie pontonu. Pokażę Wam yy, dokładnie, co kupiłem. Nie kupowałem całego pontonu kompletnego. To się nazywa tak zwane body. Jest to firmy Kormoran. Na stronie, gdzie kupowałem, jest wiadomość, że to body nie ma podłogi, nie ma wioseł i nie ma e, pompki. No i zamówiłem, bo e, właśnie myślałem, czy zamawiać kompletny już ponton, ale powiem Wam szczerze, że po opiniach w internecie, a poza tym widziałem w akcji, jak facet składał podłogę aluminiową, no to jak sobie pomyślałem, że mam się tak szarpać, to mówię, ja sobie podłogę zrobię sam. Wiosła mam z innego pontonu, pompki też mam, także postanowiłem właśnie to body kupić. I teraz ostrzeżenie dla innych, którzy by myśleli o zakupie tego. Po rozpakowaniu paczki okazało się, że nie ma ławeczki. Sprawdziłem jeszcze raz na stronie, no nie, nie ma wiadomości, że bez ławeczki jest. Zadzwoniłem do sklepu, no facet stwierdził, że tylko to, co jest po prostu tak jakby przyczepione do, do pontonu, a reszty nie ma. No ale według mnie trochę tak nie fair, no bo powinno być w opisie, żeby było jasne. I musiałem ławeczkę dokupić. No dobra, no ale było, minęło. Nie jestem tam jakiś zawzięty, tylko tak mówię ostrzegawczo, żebyście wiedzieli. I teraz e, z czego będę robił e, ponton? Tfu, z czego będę robił podłogę. Też szukałem, szukałem, rozmawiałem z ludźmi, no i różne były opinie, tam niektórzy robili z dwunastki, sklejki. Ja postanowiłem spróbować i kupiłem sklejkę dziewiątki. Tu mam kawałek jeden, będę robił, jeszcze zobaczę, albo z trzech kawałków, albo z dwóch. Zobaczę, jak to przetnę. Jest to wodoodporna, antypoślizgowa. Z obu stron ma okładzinę.
Tu jest gładziutko, tu jest antypoślizgowo. I teraz biorę się za pomiary i docinanie. Najpierw muszę podpompować lekko ponton i złapać te wymiary. Do wiadomości, bo nigdzie nie mogłem spotkać tych wymiarów, tylko zewnętrzne są wymiary i tak dalej. W środku, a to jest całkowita długość trzy trzydzieści, a w środku ma dwa trzydzieści na dziewięćdziesiąt. No i na tych będziemy teraz kombinować, jak tu przyciąć, żeby było wszystko w porządku. Nie wiem, czy będzie widać. Może tutaj będzie widać. O, tu jest zakończenie tak jakby tej części prostej, zaczyna się dziób. I trzeba złapać po jednej, po drugiej stronie. Mniej więcej równo. I tutaj będziemy mierzyć teraz. Dla pewności zrobię szablon, bo żeby, <laughs> żeby nie spierniczyć sprawy. Lepiej się upewnić. Wymagało to wielu prób, ale w końcu wyciąłem szablon, także e, tak jak mówię, najlepiej właśnie zrobić szablon, dziesięć razy mierzyć, żeby tylko nie spieprzyć sprawy. E, kolejna sprawa. Planowałem, że zrobię z dwóch części i dobrze, że załapałem, że jednak ta część dziobowa musi być osobna, czyli w moim wypadku będą, będzie podłoga składała się z trzech części, bo część dziobowa jest zadarta do góry, nie może być tak jakby z dalszą częścią połączona na stałe, bo dziób idzie do góry, tak żeby się to wszystko naginało. Mam nadzieję, że ja się uczę, że żebyście wy już nie musieli kombinować.
Pamiętajcie, jak robicie cięcie, to żeby tak mocno nie odpryskiwała sklejka, to dobrze jest nakleić taśmę. Zapobiega to takiego mocnemu wyrywaniu sklejki. Tylko piła drobnym zębem, wolniutko. No i taśma i zobaczcie, nie ma prawie żadnych zadziorów. Patrzcie, dla, dla bezpieczeństwa wszystkie ostre krawędzie zaokrąglam. Tu boczki w ten sposób. Tutaj też tak. Nie będę tego niczym tam zabezpieczał. Myślałem o jakichś gumowych tutaj jakichś listwach na, na ranty, ale tam też w internecie pisali, że podłogi przecież też są właśnie ze sklejki <clears throat> oryginalne i też żadnych tam gum nie mają, nie przecierają pontonu. Tylko mówię, no każde tutaj o, miałem takich parę odszczypań, to nawet przejechałem głębiej, żeby, żeby nie było żadnych zadziorków, żeby tam coś nie, nie uszkodziło właśnie pod, podłogi pontonu. Także mogę swobodnie ręką przesuwać, żadna zadra tutaj nie wejdzie. Ok, podłoga już przycięta, włożona, elegancko weszła. Wszystko jest, o, nic się nie przesuwa. Na wcisk. Teraz tylko kwestia zabezpieczenia tych krawędzi, które obcinałem. Jest sklejka wodoodporna, no ale oczywiście trzeba tam jeszcze zabezpieczyć coś. Jakąś lakierobejcę chyba wezmę. No i teraz, teraz kwestia tylko połączenia tutaj i tutaj. Jak to jeszcze zrobić, żeby usztywnić? Mam w głowie już pomysł, ale prawdopodobnie wrzucę tak. Zrobię z tego dwa odcinki. Także napiszcie w komentarzach, podpowiedzcie jakiś sposób, żeby tutaj połączyć. Chociaż, chociaż tutaj. Tutaj to nie wiem jak. Czy jest sens czymś łączyć. Napiszcie w komentarzach, co byście zrobili.